Babcia, a odcinek to jest. <laughs> Dokładnie, to jest odcinek jeden z czterech, dlatego to są ostatnie cztery odcinki z babki w tym roku. siemaneczko witam Was na kanale Macio i dzisiaj sobie powracamy do grani, ale to już na naprawdę bardzo szybkim speedrunie na extreme, bo jakby inaczej. Dajcie znać, czy chcieli jakąś nową nutę na kanale, Maciu. Ostatnio... Ostatnio teraz to był w, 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 w Bydgoszczy i... Widziałem to niestety, bo też byłem. I mówił, i mówił dosłownie... Subskrybujcie Maciu, nie? Na ekstrem pełna ostrożność. to play hide and seek <laughs> Idziesz tutaj O, zróbmy tak. I macie zaraz się wbija, nie? No na koniec Daily mam kilka specjalów. Ojej. A przecież babcia cię idzie spała, że... <laughs> Zapomniałem. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Szybka no nie, Czemu babcia musiała tu przyjść, Jezu? No. To te poszednie tytuły wiem, że może były lekko, że babcia odchodzi do końca. O tak można robić bardzo jak ona wejdzie do chaty, to no już teraz czysto się tutaj tak szybko nie przyjdzie, więc... A. A jak ona wejdzie do domu i słyszymy, że drzwi się zamkną, dopiero możemy wychodzić. Sie otworzyły. No i wychodzi z powrotem. Co się wiem, co się dzieje? Odcinek jeden z czterech. Cztery, czyli mamy... Jakieś, 25, 20, 12, 12,5% mamy, że tak powiem, zrobione tego całego naszego maratonu. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście Babcia idzie. Wiedziałem, że to się nie uda! Tutaj to jest już znaleźć się w grani, to też jest już pułapka. No Ojej. Nie no, fajnie się bawimy, a jak ktoś by pytał, to możecie napisać, jakiej reprezentacji koszulkę kiepiołkarską mam teraz na sobie. Podpowiem wam, że Europa. no wy... Wywiażę, nie? Prawie z tego kraju pochodzę, że tak powiem. I mój drugi dom to jest, nie? No i standardowy trik Zero śmierci Czy mi babka nie wyszła? I co? Bo i nie widzę? To ja mam do Ciebie PIĄĆ! Nie w garnek, nie ruch. Mam lampkę tutaj mieć. To jest bruch jakiejś lutowania. to technice, dostałem z tyłu cztery. Mam pomysł. Pamiętajcie, nie dziadujcie tej subskrypcji, bo Daily kończy się 31 grudnia. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał oraz drugi kanał, czyli ets 2 bo tam wleci um, um, za niedługo nowy, um, nowy, um, nowy, długi film, czyli pierwszy w sumie. I co, do zobaczenia jutro na osobnym... Do zobaczenia jutro na osobnym odcineczku. W komentarzu napiszcie hashtag Renifer. Nie wiem czemu. Byłam może w pokoju taką ozdobę świąteczną. No i co? I do zobaczenia. Pozdrowienia.